Jezus powiedział do swoich uczniów: Podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Dzieła Twoje wielkie i godne podziwu. Śpiewaliśmy w dzisiejszym psalmie, ale także są to słowa z pierwszej lekcji z Księgi Apokalipsy, z tak zwanej pieśni Mojżesza i Baranka. Ludzie doceniają dzieła różnych ludzi, ale największego dzieła dokonał Jezus Chrystus, który będąc Bogiem uniżył samego siebie, stał się człowiekiem i ofiarował za nas swoje życie, przez to nas zbawił, pokonał wszelkie zło. I dzisiaj słyszymy tą pieśń Mojżesza i Baranka w Apokalipsie. Jest to nawiązanie do zwycięstwa, które dokonało się, gdy Izraelici przeszli suchą nogą przez Morze Czerwone. Wcześniej wyszli z Egiptu. Działały moce Pana Boga, różne plagi egipskie. W końcu w noc wyjścia udało się dokonać tego wyjścia w noc paschalną i Izraelici szli do ziemi obiecanej. Po drodze przeszli suchą nogą przez Morze Czerwone i właśnie Miriam, siostra Mojżesza, wyśpiewała słynny hymn Będę sławił Pana, który pokonał konia i jeźdźca i przeprowadził suchą nogą Izraelitów przez Morze Czerwone. I tutaj również w tej W tym fragmencie z Apokalipsy widzimy plagi aniołów, którzy te plagi po świecie roznoszą, ale ci, którzy zwyciężyli, ci, którzy właśnie wyznali imię Pana Boga, mogą śpiewać pieśń Mojżesza i pieśń Baranka, czyli Jezusa Chrystusa. W jaki sposób odnieść to zwycięstwo, w jaki sposób właśnie podłączyć się niejako pod to dzieło Jezusa Chrystusa. Dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam prześladowanie chrześcijan jako kolejny znak powtórnego przyjścia Pana Jezusa. Podniosą na was ręce i będą was prześladować, wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Prześladowanie jest faktem, ale Pan Jezus mówi o dwóch rzeczach. Po pierwsze o tym, żeby zaufać Bogu do końca i nie bać się w jaki sposób bronić, a po drugie okazać wytrwałość. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Kiedy patrzymy i słuchamy, patrzymy na ten świat i słuchamy tego słowa, można by powiedzieć, że niektóre znaki już się wypełniają, ale nie jest naszą rzeczą oceniać, kiedy będzie koniec świata. Do nas należy czuwanie i wytrwałość. I to jest dla nas obietnica: bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie.